Vivo kontra Oppo.
Sunset paints the sky in shades of gold. Stories that will never grow old. Champagne bubbles floating in the breeze. Life is just a dance between the trees. Turn around, turn around, let the music lift you off the ground. Come alive, feel so right. Dance with me into the night. Magic summer, hearts on fire. Dancing till the morning light. Magic summer, sweet desire. This is where we come alive. La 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 la. Living in this magic summer. La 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 la. Nothing else can bring us down. When September comes around
Mam wrażenie, że kupiłem ten sam telefon dwa razy.
and the leaves fall to
W zdjęciach praktycznie nie ma żadnej różnicy. Jest to oczywiście wersja skrócona, głównie zdjęcia. Gdybyś chciał oglądać porównanie wideo, to zapraszam wszystkich subskrybentów na inny odcinek, którym jest dłuższy i bardziej obszerny, ale mam wrażenie, że większość z Was nie interesuje w ogóle nagrywanie wideo, autofokusy i tak dalej, lecz tylko i wyłącznie zdjęcia, więc to są właśnie takie dwa różne dlatego. Który bym wybrał? Kropka w kropkę. Który lepiej siedzi w dłoni? Vivo. Jest troszkę węższy, nie jest jakiś, więc lepiej siedzi, ale to poza tym inne menu i tak dalej, kamera jest identyczna, więc jedynie mogę pozdrowić, polecić, iż w linku w opisie za połowę ceny najnowszego iPhone'a można mieć takie urządzenia, a to robi wrażenie. Cena czyni cuda, gdyż kod rabatowy również w opisie. Pozdrawiam i polecam.